Krew i łzy na wizerunkach Maryi. Apokaliptyczna przestroga dla grzesznej ludzkości? Anna Nowogrodzka-Patryarcha, komentarz PCh24.pl. Czy nadszedł już czas, o którym mówi Księga Objawienia? Czy przekroczyliśmy złowieszczy Rubikon? Wokół nas mnożą się znaki. Największy współczesny znawca tajemnic Maryi, ksiądz René Laurentin, pisał: Orędzie skupiające się na przyszłości zdaje się przepowiadać koniec świata. Ale czy są to znaki mówiące o współczesności, czy znaki mówiące o dalekiej przyszłości? Nikt nie potrafi na to pytanie odpowiedzieć z całkowitą pewnością. A jednak ze współczesnych objawień wynika, że to, co ma się zdarzyć, zdarzy się niebawem. I będzie to kryzys nieznany dotąd w historii ludzkości. Ksiądz kardynał Józef Ratzinger, przyszły papież Benedykt XVI, do współczesnych objawień odnosił się jako do znaków czasu. A najważniejszy wizjoner XX wieku, ksiądz Stefano Gobbi, podkreślał, że dziś mamy do czynienia z końcem czasów ukazanych w znakach. Jakie to są znaki? Co dzieje się wokół nas? Z pewnością do takich znaków należą płaczące i krwawiące wizerunki Maryi. O nich mówił święty Jan Paweł II. Te łzy Maryi należą do porządku znaków. Świadczą one o obecności Matki w Kościele i świecie. Matka płacze wówczas, gdy dzieciom zagraża jakiekolwiek zło, duchowe czy też fizyczne. Łzy Maryi są zawsze uczestnictwem w płaczu Chrystusa nad Jerozolimą, czy też na drodze krzyżowej, czy wreszcie przy grobie Łazarza. Dlaczego Maryja płacze nad światem? I czy te łzy są zapowiedzią apokalipsy? O tym przeczytacie Państwo w moim najnowszym tekście pod tytułem Krew i łzy na wizerunkach Maryi. Apokaliptyczna przestroga dla grzesznej ludzkości, dostępnego na portalu pch24.pl, link w opisie.